Maciej Mirowski z Łodzi, numer trzy.
Przejadę środkiem. No, dziękuję.
Mniej niż minuta została do waszej godziny zero.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć,
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pojechali. Uuu, brawo!
To nie jest wasza ostatnia, to jest wasza pierwsza godzina na trasie Carpatia Divide. Bawcie się dobrze, uważajcie na siebie.
Debiutant?
Tak.
Ale debiutant na Karpatii czy debiutant na ultra w ogóle?
Na Karpatii debiutant. W zeszłym roku jechałem P G R.
Okej, no to jakiś przedsmak masz.
Tak, no i jak widać nie odechciało mi się, <laughs> niestety.
To może trzeba było P G R-a pojechać. <laughs> Znowu. Bo to chyba jest jednak inny wyścig trochę, nie?
No łatwiejszy. Z górki pod górkę. Można by tylko do szosówki założyć grubsze opony i cisnąć.
A tutaj?
<laughs> Na fejsie widziałem pytanie, czy można jechać na gravelu.
O, byli tacy, co to przejechali na gravelu, ale to rozumiem, nie o to chodzi, czy ma być wygodnie na gravelu.
Nie wyobrażam sobie. No zupełnie, zu-, zupełnie innego rodzaju wyścig.
Aha.
Typowo górski. Więc no, jak się czasami z kolegami ścigamy w jakichś górskich wyścigach, no to tutaj to jest to samo, tylko razy trzy codziennie przez sześć dni.
Ale co masz na myśli razy trzy codziennie? Czyli trzy razy dłuższe dystanse niż takie wyścigi, tak? Z kolegami.
To tak, te, te takie Mazowia czy bike maraton, no to takie dwie i pół, trzy godziny, trzy i pół. Dziękuję, do widzenia, do domu.
A to masz dziewięć godzin, dziesięć, tak?
A tutaj, a tutaj właśnie zależy od dnia, no jedziemy tak dziesięć dwanaście.
Albo i więcej. Aha.
No więc trzy razy więcej.
A po...
No i nie w niedzielę i do domu albo w sobotę i piwko, tylko codziennie.
Aha.
Nastawialiśmy się na cztery dni, max pięć. No ale pierwszy dzień zweryfikował plany.
I jak to teraz wygląda? Na co się teraz nastawiacie?
Na sześć dni.
Na sześć. Czyli dzisiaj koniec, kończycie czwarty dzień, tak?
Tak, dzisiaj kończymy czwarty dzień.
Dobrze liczę?
Rabka to jest, to jest nasz cel.
Aha.
Średnią mamy słabą. Myśleliśmy, że trochę szybciej nam pójdzie.
Jeszcze z Turbacza będziecie zjeżdżać do Rabki. Taki plan jest. W razie czego macie też schronisko na Starych Wierchach po drodze jeszcze.
Nie, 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 nie.
Po drodze do Rabki mówię.
Nie, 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 dziękuję. Na P G R-ze nocowałem w schronisku. Znaczy, nocowałem to jest za dużo powiedziane.
Ale w którym?
Na, tam jest pod Honem.
A w Bacówce pod Honem, a to słynna imprezownia jest.
Znaczy imprezy nie było, ale załapałem się już tylko na glebę na strychu i było tam ze dwudziestu takich jak ja.
Okej. Okej.
No, każdy tam chrapał, oddychał, głośno, ciszej.
<laughs> Myślałem, że impreza, bo ta Bacówka pod Honem niestety jest słynna z imprez, bo to tam co roku właśnie na Karpatach czy coś, to ludzie mówią, że tam nie idzie się wyspać. Nie?
Aha, no to znaczy może dlatego, bo zaraz P G R startował w zeszłym roku w...
<laughs>
A nie, w sobotę, czyli ja tam byłem z soboty na niedzielę. No nie, nie fajnie było.
Czyli rozumiem, takie nocowanie w schroniskach to jest jednak pewne ryzyko, tak? Już tak uogólniając trochę.
No tak, raczej się nie wypocznie, tylko się przeczeka noc. No dla mnie to był zmarnowany czas. Jeszcze w dodatku to było z soboty na niedzielę.
Aha.
Jakoś mi wypadło z głowy, że to była niedziela. Tam miałem parę kabanosków i tak dalej. No od szóstej do piętnastej nic nie było otwarte, więc tak średnio. No a dzisiaj jest podobnie. Jedziemy od rana, to tylko w Szczawnicy się załapaliśmy na dziesiątą na śniadanie w jakiejś restauracji.
Mhm.
No i od tamtej pory to tylko z zapasów. No i tankujemy u ludzi wodę. Tak wygląda trzysta dziesięć kilometrów za nami i trzy dni.
A tak wygląda trzysta dziesięć przed nami i zobaczymy ile dni. Plan jest, żeby średnia wyszło około stu dziennie. No zobaczymy, bo pierwszego dnia sto dwadzieścia cztery
Do Komańczy dojechaliście?
do Komańczy na dwudziestą pierwszą trzydzieści.
Aha.
Druga nocka w osiemdziesiąt siedem kilometrów nam tylko wyszło.
To w Krępnej?
Nie pamiętam już.
Nie, w Krępnej? Nie, nie.
Krępna, tak.
Aha, okej.
Krępna. No i dzisiaj
No właśnie, gdzie nocowaliście dzisiaj? Ciekawe.
Rytro.
A, w Rytrze, okej.
Także nocleg w Rytrze.
No to fajnie.
No i czyli to z trzysta, trzysta chyba jedenasty albo dziewiętnasty kilometr, piętna-, trzysta piętnasty.
No i dzisiaj te czterysta dwadzieścia B, teraz koło czterysta jesteście.
W Rabce mamy kwaterki.
A, już macie zarezerwowane, okej.
Tak, trzysta, no grunt to plan. Godzina dziesiąta, siadamy i dzwonimy. Nie wiem, gdzie jesteśmy, bo nam obu liczniki powariowały, musieliśmy restartować.
No teraz jesteście w tak zwanej rze-, rze-, rzeki, to się chyba nazywa, Dolina Rzeki Kamiennej. Od tyłu podjeżdżacie na Turbacz. Już się zaczął podjazd, także teraz już jedziecie po prostu cały czas na Turbacz. Do góry.
Co jest największą trudnością takiej Karpatii?
Wypychy.
Wypychy jednak.
Planowałem założyć sobie z przodu blat zamiast dwadzieścia sześć na dwadzieścia cztery i tak myślę sobie, nie tam, dam radę.
To, to dwadzieścia dwa trzeba było wziąć.
Kurde, brakuje. A to już mi wtedy biegów brakuje. Za często muszę waj...
Czy co przy...
Ja nie lubię machać lewą wajchą.
A, okej.
Eee, ja mam dwa na jedenaście.
Aha. A jaką masz, masz największą tarczę z tyłu?
Eee, czterdzieści sześć.
No, to też mógłbyś jeszcze tam długi wózek i mógłbyś poszaleć jeszcze.
No. To znaczy mógłbym założyć pięćdziesiątkę, ale temat załatwia dwudziestka czwórka z przodu.
Aha. No tak, to też powiem.
No ale to zakładam ją tylko na jakieś naprawdę... No, w czerwcu byłem na Hero, tam założyłem właśnie dwadzieścia cztery. No,
No i jak widać, to by się przydało.
dokładnie. Chociaż,
Czyli jak to mówią na Karpatie, tak jak na Lajkonika, nie ma za miękkich przełożeń.
no nie.
No dobra, czyli to jest błąd, który popełniłeś, przełożenia, tak?
Wolno się jedzie, no. To już jak się jedzie cztery i pół na godzinę, cztery, to już generalnie chyba lepiej zsiąść i to wejść. No to cztery na godzinę to, to się wchodzi trzy osiem, trzy i pół, oszczędzając siły.
No taki, jak tak jak mówi Zbyszek Macoczy, jeszcze w dodatku rozciągając mięśnie.
No,
Bo to się wtedy mięśnie rozciągają. A jak z jedzeniem, z piciem? Mówisz, że tam problemy trochę ze sklepami były, tak? Trzeba było u ludzi raczej?
nie znamy trasy generalnie.
Aha.
Codziennie ogarniamy sobie kwaterki tylko, natomiast liczymy na to, co spotkamy. No i dzisiaj jest słabo. W Szczawnicy wszystko pozamykane.
Aha, no bo to święto, tak. To jeszcze gorzej niż niedziela chyba.
No właśnie, w niedzielę to w niedzielę jakoś sobie daliśmy radę, ale no ale dzisiaj teraz ten zjazd, z którego przed chwilą zjeżdżaliśmy, nie wiem co to za, no jakaś tam wieś. Na samej górze u jakiejś rodziny zatankowaliśmy bukłaki do pełna, no bo jest szansa, że, że przez najbliższe trzy godziny nic się nie, nie będzie.
Także Karpatia jest fajna, naoglądałem się filmików, również z twojego kanału, ale jednak pierwszy dzień wszystko weryfikuję. No całe szczęście, że nie pada. Jakby padało, to by była rzeźnia. Nie wyobrażam sobie tutaj tych wypychów i zjazdów na, na mokrym.
Na mokro. No a były takie Karpatie, co trzy dni w deszczu jechali ludzie, czy coś.
Masakra. Ten pierwszy dzień i tak przecież, bo padało w tym, w okolicach Leska i Sanoka.
No tak, trochę, czyli wilgoć była.
No to tam zaliczyłem spektakularną glebę pierwszego dnia. Kolega, który jedzie przed nami, troszkę mi odszedł. Wtedy za mną nikogo nie było, więc nie było świadków. No nie zdążyłem się wypiąć, po prostu generalnie ja już prawie stałem w miejscu.
Aha.
Tylko nie zdążyłem się wypiąć i na prawą stronę do rowu.
Gdzieś w krzaczory.
Rower został na ulicy, a ja się sturlałem do rowu.
O jest.
Ale dzisiaj było i wczoraj o wiele więcej okazji do bardziej spektakularnych gleb. No hamulec ugotowałem z przodu.
Czyli może tarcza większa by się przydała.
Jakąś tak w tym roku zauważyłem, w zeszłym roku tak nie miał. W tym roku jakoś tak jak się zagrzeje, to traci właściwości. No na pełnym gazie grzałem, a tu nagle klamka lewa mi wpadła, więc wyprzedziłem paru kolegów. Zdziwili się później na dole.
Dobrze, że zakrętu nie wyprostowałeś przy okazji.
No, fajnie, mnie się podoba, fajne widoki. Kolega z przodu mówi, że widoki wszystko rekompensują, cały ten trud.
Aha.
Chyba nie do końca.
Chyba nie do końca. Czy za dużo trudu jednak.
No, jest, jest ciężko. No, żeby, żeby to poczuć, to trzeba przejechać. Albo przynajmniej spróbować. Widziałem na kropeczki, że chyba paru zawodników już zrezygnowało.
No tak, na pewno. Zresztą są też awarie, nie? Tam ramę połamał Szczepan.
No tak.
Zawsze się coś tam zdarzy, nie?
No. Jest gdzie uszkodzić sprzęt.
A trudność tego wyścigu jest taka trochę, moim zdaniem, nie do pojęcia.
Nie.
To znaczy nawet ludzie, którzy dużo jeżdżą po górach i mają doświadczenie i te, no to jednak samo to, że jedziesz tyle dni z rzędu po sto kilometrów musisz przejechać, to już to robi robotę.
Dokładnie. Ja w zeszłym roku na P G R robiłem po sto osiemdziesiąt, trzy dni to wyjechałem. No trzeciego dnia się obudziłem, to twarz była no jak kurczę jakiegoś przepitego, taki spuchnięty. Na głodówce się obudziłem rano, po nocy.
Okej.
No a tutaj tak się czułem już, no nie, no dzisiaj tak czułem, co dzisiaj mam, czwarty dzień, tak?
Dzisiaj mamy czwarty dzień.
Aha, no to tak samo. A robimy ledwie stówkę. Także Karpatia fajna,
Ale męczące.
męcząca bardzo. Natomiast no,
Ale w limicie to się spokojnie zmieścisz, bo takie jeszcze masz tego limitu sporo, no ale rozumiem, że chcesz jednak to troszeczkę przed limitem ukończyć.
nie no, no to jest wyścig w końcu.
No w końcu jest wyścig.
W końcu jest wyścig, więc nie jedzie, znaczy oczywiście za pierwszym razem fajnie jest, żeby w ogóle dojechać, no ale jednak rywalizacja, rywalizacja jakaś tam jest.
Włączyło ci się.
Teraz to zauważyłem, że jeśli kogoś wyprzedzimy, to następnego dnia znowu za nami jadą takie trzech, trzech chłopaczków. No dzisiaj się już wyprzedzaliśmy ze trzy razy.
Okej.
Wczoraj się wyprzedzaliśmy. No ale oni po prostu jadą wolniej i dłużej.
Znaczy w sensie wcześniej wstają, później się kładą spać, no coś takiego, tak?
Tak. My dzisiaj w Szczawnicy z godzinę straciliśmy na śniadanie. Oni wyjechali chyba o tej samej godzinie co my, albo podobnie.
Aha.
I to jeszcze w dodatku z samego końca Suchej. No my z Rytra. No i później ich dogoniliśmy. No i później tak znowu łyknęli nas na zjeździe. Zjeżdżali, kurde, jakby to była autostrada. Ja już byłem bez hamulca.
Aha.
No ale znowu teraz, teraz już, co nie wiem, nie, nie mam, nie, nie, nie śledzę.
No jest za wami taka chyba trójka, tak jak patrzyłem tam na trackerze.
No, no, no. No to pewnie my kończymy Kolega ma nadzieję, że w trzy godziny dojedziemy do Rabki. <laughs> Ja tego nie widzę po naszej średniej dzisiejszej.
No tu macie teraz naprawdę sporo podjazdu, ale jezdnego głównie. Tak jak teraz jedziemy, nie? Dużo jest. Potem na samej górze będzie trochę pchania na, na polanie, a potem już powinno być ok w miarę. Także ten podjazd akurat, jeżeli chodzi o Turbacz, to jest chyba taki naj, najbardziej znośny, tylko długi.
Reasumując, Carpatia zajebista, ale ilość zawodników, którzy się podjęli wystartowania w tym wyścigu, coś już może sugerować komuś, kto planuje. No jednak dziewięćdziesiąt, no między dziewięćdziesiąt a sto osób się zapisało, no to kurde, nie jest dużo.
No dużo nie jest. No ale żeby ukończyć, trzeba próbować. Samo się nie przejedzie, jak to mówią.
No.
Także będziesz miał taką gablotkę, w gablotce Transcarpatia Divide i to jest chyba najtrudniejszy z dużym odstępem wyścig ultra w Polsce. Trzymaj się. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Proszę bardzo, na razie, cześć.
Powodzenia.
Miłego dnia.